10 tajnych broni nazistów. Miejsce 10. Bachem Ba 349 Natter. Bachem Ba 349 Natter był eksperymentalnym myśliwcem rakietowym, zaprojektowanym przez Ericha Bachema dla Luftwaffe pod koniec II wojny światowej. Był to jeden z pierwszych samolotów przechwytujących startujących pionowo, co miało umożliwić szybkie reagowanie na alianckie naloty bombowe. Kadłub Nattera był w większości wykonany z drewna, co miało obniżyć koszty i przyspieszyć produkcję. Napęd główny stanowił silnik rakietowy, wspomagany czterema dodatkowymi boosterami startowymi. Maszyna była uzbrojona w 24 niekierowane rakiety kalibru 73 mm, przeznaczone do niszczenia alianckich bombowców. Po wykonaniu ataku pilot miał katapultować się, a kadłub samolotu miał rozdzielić się i opaść na spadochronach. Pierwszy i jedyny załogowy lot testowy odbył się 1 marca 1945 roku. Pilot Lothar Sieber zginął w katastrofie. Mimo wyprodukowania kilku egzemplarzy, Natter nigdy nie został użyty w walce, ponieważ wojna dobiegła końca. Projekt był desperacką próbą stworzenia taniej i skutecznej broni, jednak okazał się zbyt niebezpieczny dla pilotów. Bachem Ba 349 Natter pozostaje jednym z najbardziej nietypowych i ekstremalnych projektów Luftwaffe, przypominających raczej załogową rakietę niż klasyczny samolot myśliwski. Miejsce dziewiąte. Focke-Wulf Triebflügel. Triebflügel, inaczej Triebflügeljäger, był eksperymentalnym projektem pionowzlotu opracowanym przez firmę Focke-Wulf pod koniec II wojny światowej. Jego unikalna konstrukcja polegała na obracających się wokół kadłuba skrzydłach, które działały jak śmigła, umożliwiając pionowy start i lądowanie. Napęd samolotu stanowiły trzy silniki odrzutowe, umieszczone na końcach wirujących skrzydeł. Triebflügel miał osiągać prędkość około 1000 km na godzinę, co czyniłoby go jednym z najszybszych myśliwców swoich czasów. Miał być wykorzystywany głównie jako przechwytujący myśliwiec, zdolny do obrony niemieckich miast przed bombowcami alianckimi. Projekt nigdy nie wyszedł poza etap szkiców i podstawowych obliczeń aerodynamicznych. Problemem byłoby lądowanie, ponieważ pilot musiałby dopasować prędkość obrotową skrzydeł do ruchu kadłuba. Po wojnie technologia Triebflügel zainteresowała aliantów, ale nie doczekała się praktycznego zastosowania. Koncepcja tego samolotu była bardzo nowatorska, ale również niezwykle skomplikowana i trudna do wdrożenia. Do dziś Triebflügel pozostaje jednym z najbardziej futurystycznych i nietypowych projektów lotniczych III Rzeszy.
Miejsce ósme. Schallkanone. Schallkanone była eksperymentalną bronią akustyczną opracowaną przez nazistowskie Niemcy podczas II wojny światowej. Główną ideą było stworzenie broni zdolnej do ogłuszania, a nawet unicestwiania ludzi na odległość za pomocą potężnych impulsów akustycznych. Miała wykorzystywać skoncentrowane fale dźwiękowe o niskiej częstotliwości do wywoływania fizycznych obrażeń u przeciwnika. Niemieccy inżynierowie wierzyli, że dźwięk o odpowiedniej częstotliwości i mocy może uszkadzać narządy wewnętrzne i powodować śmiertelne skutki. Broń ta miała działać poprzez generowanie fal dźwiękowych o ogromnym natężeniu, które mogłyby rozrywać błony bębenkowe i prowadzić do dezorientacji wroga. Niektóre raporty sugerują, że testy wykazały możliwość powodowania obrażeń w odległości kilku metrów, ale skuteczność broni była ograniczona. Schallkanone nigdy nie została użyta w walce, ponieważ jej konstrukcja była zbyt skomplikowana i nieskuteczna na dużą skalę. Uznano, że broń dźwiękowa nie jest praktyczna na polu bitwy, ponieważ jej działanie zależało od warunków atmosferycznych i terenu. Po wojnie zainteresowanie bronią akustyczną nie zanikło, a koncepcje podobnych urządzeń były badane przez różne armie świata. Dziś Schallkanone jest przykładem jednej z wielu tajnych niemieckich cudownych broni, Wunderwaffe, które nigdy nie osiągnęły operacyjnej skuteczności. Miejsce siódme. Windkanone. Windkanone, działo wiatrowe, było eksperymentalną bronią opracowaną przez Niemców podczas II wojny światowej. Miało wykorzystywać skoncentrowane podmuchy sprężonego powietrza do niszczenia celów na krótkim dystansie. Konstrukcja działa opierała się na komorze sprężającej powietrze, które po nagłym uwolnieniu miało tworzyć niszczycielski podmuch. Głównym celem Windkanone było strącanie nisko lecących samolotów wroga, zwłaszcza alianckich bombowców i myśliwców. Podczas testów broń ta wykazała pewną skuteczność w niszczeniu drewnianych konstrukcji, lecz była nieskuteczna przeciwko solidnym celom. Zasięg broni był bardzo ograniczony, co sprawiało, że nie nadawała się do praktycznego zastosowania w walce. Windkanone była jedną z wielu eksperymentalnych Wunderwaffe, które miały odwrócić losy wojny, ale nigdy nie zostały wprowadzone do masowej produkcji. Istnieją raporty o przeprowadzonych testach na mostach i budynkach, ale nie ma dowodów na jej użycie w rzeczywistych starciach bojowych. Po wojnie technologia broni wiatrowych nie znalazła szerszego zastosowania w armiach świata. Windkanone pozostaje jednym z przykładów nietypowych i nieskutecznych prób stworzenia innowacyjnej broni przez nazistów.
Miejsce szóste Silbervogel. Silbervogel, Srebrny Ptak, był eksperymentalnym projektem suborbitalnego bombowca rakietowego, opracowanym przez austriackiego inżyniera Eugena Sengera dla III Rzeszy. Koncepcja zakładała, że samolot będzie startował z toru rakietowego, osiągał kosmos i poruszał się w lotach suborbitalnych, odbijając się od atmosfery. Głównym celem Silbervogel było przeprowadzenie bombardowań międzykontynentalnych, szczególnie ataku na Stany Zjednoczone. Napęd samolotu miał stanowić potężny silnik rakietowy na ciekłe paliwo, pozwalający mu osiągnąć prędkość ponad 22 000 km na godzinę. Dzięki innowacyjnej technologii lotów skaczących po atmosferze Silbervogel miał znacznie większy zasięg niż ówczesne samoloty bombowe. W czasie testów teoretycznych okazało się, że pierwotne obliczenia były błędne, a pojazd spaliłby się w atmosferze przed osiągnięciem celu. Projekt nigdy nie wyszedł poza etap koncepcyjny, ponieważ Trzecia Rzesza nie dysponowała odpowiednimi zasobami technologicznymi do jego realizacji. Po wojnie koncepcja Silbervogel zainteresowała zarówno USA, jak i ZSRR, inspirując późniejsze badania nad samolotami hipersonicznymi. Elementy tego projektu znalazły odzwierciedlenie w amerykańskich wahadłowcach kosmicznych oraz radzieckich programach lotów orbitalnych. Silbervogel pozostaje jednym z najbardziej futurystycznych projektów III Rzeszy i dowodem na to, jak ambitne, choć często nierealistyczne były niemieckie Wunderwaffe. Miejsce piąte V1. V1, znana również jako Fieseler Fi-103, była niemiecką latającą bombą, używaną przez III Rzeszę podczas II wojny światowej. Została zaprojektowana przez Wernera von Brauna i jego zespół jako pierwsza rakieta, która miała być używana do atakowania miast i celów wojskowych w Wielkiej Brytanii. V1 była napędzana silnikiem odrzutowym Argus AS 014, który umożliwiał jej osiąganie prędkości do 600 km na godzinę. Miała zasięg wynoszący około 250 km, co pozwalało na jej wystrzeliwanie z wyrzutni w północnej Francji w kierunku Anglii. Bombę wyposażono w mechanizm autopilota, który prowadził ją do celu, a w momencie osiągnięcia tego celu ładunek wybuchowy o masie 800 kg eksplodował. V1 była jednym z pierwszych przykładów broni kierowanej i stanowiła ważny krok w rozwoju rakiet balistycznych. Pierwszy atak na Londyn miał miejsce 13 czerwca 1944 roku, a V1 stała się symbolem niemieckiego ataku na cywilów w czasie wojny. Z powodu braku precyzyjnego naprowadzania V1 była stosunkowo niedokładna.
Mimo że były stosunkowo łatwe do zniszczenia przez alianckie myśliwce, V1 stanowiła poważne zagrożenie, zmuszając Wielką Brytanię do koncentracji na obronie przed atakami. Po wojnie technologia V1 zainspirowała rozwój nowoczesnych rakiet, a same V1 zostały użyte przez inne państwa, w tym USA, jako baza do dalszych prac nad rakietami. Miejsce czwarte V2. V2A4 była pierwszą na świecie rakietą balistyczną opracowaną przez III Rzeszę podczas II wojny światowej. Projekt rakiety kierowany był przez niemieckiego inżyniera Wernera von Brauna, który później stał się kluczową postacią w rozwoju amerykańskiego programu rakietowego po wojnie. V2 była napędzana silnikiem rakietowym na ciekłe paliwo, a jej zasięg wynosił około 300 km, co pozwalało na atakowanie celów w Wielkiej Brytanii i innych krajach zachodnioeuropejskich. Rakieta miała długość 14 metrów i ważyła ponad 12 ton, z czego ładunek wybuchowy stanowił 1 tonę. V2 była wystrzeliwana z wyrzutni mobilnych, co czyniło ją trudną do wykrycia przez alianckie siły. Po starcie rakieta osiągała prędkość do 5760 km na godzinę i wznosiła się na dużą wysokość, zanim spadała na cel jako pocisk balistyczny. Rakieta była wykorzystywana głównie do ataków na Londyn, a także na inne miasta, takie jak Antwerpia i Bruksela, w wyniku czego zginęło wiele osób. Mimo że V2 była bardziej precyzyjna niż poprzednia V1, jej skuteczność była ograniczona przez niski stopień dokładności i trudności w produkcji. Po wojnie technologia V2 stała się podstawą rozwoju rakiet balistycznych i kosmicznych, z której skorzystały zarówno USA, jak i ZSRR. V2 pozostaje jednym z najbardziej znanych przykładów niemieckiej broni Wunderwaffe i stanowiła krok w rozwoju współczesnych rakiet balistycznych. Miejsce trzecie. Horten Ho 229. Horten Ho 229 był niemieckim myśliwcem odrzutowym z końca II wojny światowej, zaprojektowanym przez braci Horten. Charakteryzował się bezogonową stalowo-drewnianą konstrukcją w kształcie latającego skrzydła, co dawało mu lepszą aerodynamikę i mniejszą wykrywalność radarową, stanowiąc wczesny przykład technologii stealth. Ho 229 był napędzany dwoma silnikami Jumo 04, które były również wykorzystywane w niemieckim myśliwcu Me 262. Samolot miał zasięg około 1000 km co umożliwiało mu wykonywanie misji na średnich odległościach, w tym ataki na alianckie cele w Anglii i Francji. Prędkość maksymalna Ho 229 wynosiła około 800 km na godzinę, co czyniło go jednym z najszybszych samolotów swoich czasów. Horten Ho 229 był projektowany nie tylko jako myśliwiec, ale także jako bombowiec o małej wykrywalności, mający za zadanie atakować cele strategiczne. Z powodu niezrealizowanego planu produkcji, tylko kilka prototypów zostało ukończonych przed końcem wojny, a ich pełny potencjał nigdy nie został wykorzystany w walce. Po wojnie alianci przejęli dokumentację techniczną Horten Ho 229, co miało wpływ na rozwój późniejszych samolotów stealth. Jeden z zachowanych prototypów Ho 229 znajduje się w Muzeum Smithsonian w Stanach Zjednoczonych, gdzie stanowi cenny przykład technologii lotniczej z okresu II wojny światowej. Horten Ho 229 jest często uznawany za jeden z najbardziej innowacyjnych i zaawansowanych projektów lotniczych III Rzeszy, który wyprzedzał swoją epokę. Miejsce drugie. Die Glocke i Haunebu. Die Glocke to tajemniczy niemiecki projekt, który miał być eksperymentalnym urządzeniem opracowanym przez III Rzeszę pod koniec II wojny światowej. Według różnych teorii Die Glocke miał być urządzeniem antygrawitacyjnym lub czasoprzestrzennym, zdolnym do manipulowania grawitacją lub przestrzenią i czasem. Istnieje wiele niepotwierdzonych spekulacji dotyczących funkcji Die Glocke, w tym, że mógł mieć związek z bronią masowego rażenia lub eksperymentami nad czasoprzestrzenią. Projekt pozostaje jednak nieudowodniony, a większość informacji o nim pochodzi z relacji byłych inżynierów i nieoficjalnych źródeł. Haunebu to kolejny rzekomy niemiecki projekt, który miał obejmować latające dyski, które były rozwijane przez niemieckich inżynierów pod koniec wojny. Istnieją sugestie, że Haunebu był częścią tajnych prac nad technologią ufo, gdzie dyski miały być napędzane zaawansowanymi silnikami magnetycznymi lub antygrawitacyjnymi, w tym Die Glocke. Według legendy Haunebu miał różne rozmiary i mógł osiągać prędkości przekraczające prędkość dźwięku, a nawet wylatywać w przestrzeń kosmiczną. Projekty te miały być rozwijane w tajnych niemieckich laboratoriach, takich jak Riese, kompleksie w Górach Sowich. Istnieje wiele spekulacji na temat Die Glocke i Haunebu, ale żadnych dowodów na ich faktyczne istnienie ani funkcjonowanie nigdy nie znaleziono, a wiele z tych opowieści wydaje się być jedynie mitami wojennymi. Po wojnie według niektórych teorii spiskowych Die Glocke i Haunebu miały zostać przejęte przez USA, a technologia ta miała inspirować rozwój nowoczesnych technologii lotniczych i kosmicznych. Choć projekty te były przedstawiane w literaturze i filmach jako Wunderwaffe, nie ma żadnych dowodów na to, że Trzecia Rzesza rzeczywiście osiągnęła tak zaawansowane technologie, które mogłyby odpowiadać za te spekulacje i pomóc w wygraniu wojny. Miejsce pierwsze: Sonnengewehr. Sonnengewehr, dosłownie broń słoneczna, to termin, który odnosi się do niemieckiego projektu broni opartej na energii słonecznej w czasie II wojny światowej. Projekt Sonnengewehr jest czasami uznawany za część poszukiwań tzw. Wunderwaffe, czyli cudownych broni, które miały odwrócić losy wojny na korzyść Niemiec. Sonnengewehr to w dużym uproszczeniu zwierciadło o powierzchni nawet 9 km², znajdujące się na orbicie, które skupiałoby promienie słoneczne i kierowało je w obranym przez hitlerowców kierunku. Według założeń miałoby być w stanie niszczyć całe miasta, a pierwsze prace nad nim Hermann Oberth rozpoczął jeszcze w 1923 roku. Wynalazca był święcie przekonany, że wykonanie broni słonecznej jest możliwe. Projekt miał kosztować 3 miliardy ówczesnych dolarów i jedną wiązką niszczyć ponad 5000 metrów kwadratowych powierzchni, a nawet zagotować wody oceaniczne. Sonnengewehr krążyłoby wokół planety jak lustrzana stacja kosmiczna. Hitlerowscy naukowcy szacowali, że uda się to zrobić w ciągu 50 lat. Było to oczywiście kompletnie nierealne. Niemniej jednak w 1945 roku amerykańska prasa przekonywała, że armia USA odkryła na terenie Niemiec dowody, czyli rysunki, że naziści z ośrodka w Hillersleben rozważali budowę Sonnengewehr, działa słonecznego. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał.